Od wieków człowiek na Ziemi styka się z przepowiedniami o końcu świata. Najstarsze tego typu podania miały miejsce jeszcze zanim sporządzone zostały księgi, które dzisiaj należą do kolekcji powszechnie zwanej Biblią. Obecnie zamieszkujące Ziemię pokolenia coraz częściej spotykają się z przepowiedniami o końcu życia na naszej planecie, poczynając od uderzenia komety, przez wojnę z użyciem broni jądrowej, po wszelkiego typu wydarzenia rodem z książek science fiction, jak chociażby plaga zombie czy atak przez pozaziemskie cywilizacje. Można by pomyśleć, że aktualnie większość z nas przyjmuje te wszystkie przestrogi z uśmiechem na twarzy, nie wierząc w żadną ze spektakularnych wersji końca świata. W zasadzie to wszystkie możliwe scenariusze chyba już usłyszeliśmy. Przeżyliśmy także rok dwutysięczny, potem dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące szesnasty i nadal tu jesteśmy. Wydarzenia jednak, które mają swój początek, zdawałoby się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ponownie dają wielu z nas do myślenia, a ponadto zdają się potwierdzać mniemanie, że jeżeli faktycznie ma dojść do upadku naszej cywilizacji, nie nastąpi on w ciągu jednego dnia czy nawet roku. Co tak naprawdę się dzieje? Co nas czeka w najbliższej przyszłości? Czy jesteśmy w stanie cokolwiek przewidzieć, biorąc pod uwagę obecnie zachodzące zmiany na naszej planecie? Rozważania na ten temat chciałbym rozpocząć od zjawiska, które być może wielu z Was jest już znane. Powszechnie funkcjonuje ono pod nazwą syndromu gotowanej żaby. Bez rozwodzenia się nad genezą tego syndromu, dzisiaj wiemy, że jeżeli wrzucimy żabę do wrzątku, to wykorzysta ona całą swoją energię, aby z niego wyskoczyć. Jeżeli odniesie sukces, to przeżyje, chociaż pewnie nie będzie w stanie zbyt daleko skakać przez jakiś czas. Co się jednak stanie, jeśli włożymy żabę do zimnej wody i powoli będziemy podnosić jej temperaturę? Żaba jest stworzeniem ciepłozmiennym, zatem w pewnych granicach jest w stanie kontrolować temperaturę swojego ciała. Trochę podobnie do człowieka, jeżeli chodzi o zmianę okoliczności, w jakich się znajduje. Potrafimy się dostosować do tak różnych sytuacji, że nie ma tutaj sensu podawać wszystkich przykładów.
Już samo nawet mieszkanie w mieście czy na wsi daje wystarczająco duże wyobrażenie skali. Zatem nasza żaba siedzi sobie spokojnie w garnku i niczego się nie spodziewa. Temperatura stopniowo wzrasta, ale nie stanowi to dla niej wielkiego problemu, bo posiada swoje wyjątkowe umiejętności, aby dostosować się do zmieniających się okoliczności. Musimy jednak pamiętać, że zwiększenie temperatury ciała wymaga z jej strony pewnych nakładów energii. Idziemy więc stopniowo na różne ustępstwa. Z początku w zasadzie nic wielkiego się nie dzieje. Raz zapłacimy nieco wyższe rachunki, innym razem nie kupimy w sklepie ulubionego napoju. Przywykamy do tych niedogodności, a z czasem ludzie, którzy nie oszczędzają lub nie chomikują pewnych zapasów, uważani są przez resztę społeczeństwa za nierozgarniętych. Godzimy się mieszkać w mieście, w którym szansa na to, że zostaniemy napadnięci, jest wielokrotnie wyższa niż na wsi. Możemy jednak dostać ciekawą pracę i czasem jeszcze lepszą płacę. Uczymy się żyć w stresie i przestajemy poruszać się po ulicach o pewnych porach. Czasem wmawiamy sobie, że w zasadzie to jest nam tak nawet lepiej, a szczególnie kiedy dowiadujemy się, że pozostali ludzie zmagają się z tym samym co my. Zatem stres i wszelkie niedogodności stają się normą. Na dobranoc mówimy sobie, że jesteśmy normalni i spokojnie kładziemy się spać. Lata mijają, a my stopniowo oddajemy to, co ma dla nas najwyższą wartość, w zamian za wygodniejszy fotel, szybsze łącze internetowe i kolejny niepotrzebny gadżet w naszym samochodzie. Ciągle oczywiście głęboko wierząc, że apokalipsa to tylko głupia historyjka, którą setki i tysiące lat temu straszono ciemny lud, który nie potrafił ani liczyć, ani pisać. Temperatura jednak ciągle wzrasta, a nasza żaba nadal nie jest świadoma tego, że znajduje się w pułapce. Ciekawostka polega na tym, że na tym etapie ma ona nadal wystarczające pokłady energii, aby wyskoczyć i się ocalić. Może jednak ktoś regularnie wrzuca do garnka jakiegoś robaka, żeby nie musiała martwić się o pożywienie. Leży więc tak sobie w tej coraz cieplejszej wodzie, nieświadoma swojego położenia, ciągle jednak zużywając coraz więcej energii. Jak myślicie, ile czasu nasza żaba wytrzyma, zanim się ugotuje?
A może w pewnym momencie zorientuje się, że jest jednak zbyt gorąco i wtedy wyskoczy. A co jeśli zabraknie jej już na to sił, które zużyła na ciągłe dostosowywanie się do wzrastającej temperatury otoczenia? Otóż eksperymenty, które zostały przeprowadzone przy użyciu żab, pokazują nam, że najprawdopodobniej faktycznie zabraknie jej sił. W ten sposób powstała właśnie teoria o syndromie gotowanej żaby. Nie wiem jak wam, ale mi już się robi ciepło, a dopiero się rozkręcamy. Wyobraźcie sobie teraz, że póki co nasza żaba ma się całkiem nieźle. Znajduje się jednak nie w małym garnku, ale w wielkim zbiorniku. Ponadto nie jest tam sama. W cieplutkiej wodzie pławią się wraz z nią tysiące innych żab. Tutaj dochodzimy do kolejnego, bardzo ciekawego syndromu. Aby go objaśnić, musimy jednak przyjrzeć się innym stworzeniom, a mianowicie krabom. Chętnie wrzuciłbym wam tutaj filmik przedstawiający zjawisko dotyczące tych stworzeń. Mam już jednak dość problemów z niewłaściwym używaniem cudzych materiałów, nawet jeśli moim zdaniem robię to w dobrej wierze, nie łamiąc przepisów. Zachęcam was jednak do poszukania sobie filmików pokazujących zjawisko krabów w wiadrze, czy po angielsku crabs in a bucket. Otóż ciekawostką jest to, że jeżeli wrzucimy grupkę krabów do wiadra, to w ogóle nie musimy go przykrywać, a i tak żaden nie ucieknie. Czemu? Czyżby były one aż tak nieporadne, że nie są w stanie wspiąć się na ściankę i przeskoczyć przez krawędź ku wolności? Otóż nie mają z tym większego problemu od strony technicznej. Problem polega na tym, że znajdują się w wiadrze z innymi krabami. Nie są same, zupełnie jak nasza żaba. Czemu obecność innych krabów stanowi problem? Otóż, kiedy widzą one, że którykolwiek z nich łapie już za krawędź wiadra, chwytają go swoimi szczypcami i z powrotem ściągają na dno. Zjawisko to jest często opisywane, kiedy słuchamy ludzi, którzy samodzielnie odnieśli sukces. Wielu z nich pochodzi ze środowisk, w których nietolerowane jest wychylanie się z szeregu. Na siłę polewamy koledze kolejną kolejkę, wyśmiewamy jego marzenia o lepszym życiu, albo też innymi sposobami sprowadzamy go na ziemię. Metod i powodów takiego zachowania jest bez liku. Oczywiście istnieją ludzie, którzy nie rozumieją, co oznacza presja otoczenia, ale ogromna większość społeczeństwa sama już tego doświadczyła na własnej skórze, chociaż nie każdy z nas ma ochotę się do tego przyznać.
Czy ubierasz się inaczej od pozostałych ludzi w twoim miejscu pracy? Czy w piątki pijesz wódkę dlatego, że sam tego chcesz? Czy ożeniłeś się z miłości? Czy naprawdę chciałeś iść na te studia? Czy może bałeś się odtrącenia? Może nie chciałaś stracić przyjaciół? Nie podaję tych przykładów z ambony, ale z ulicznego chodnika, bo sam jeszcze dzisiaj łapię się na tym, że nie zawsze pozostaję wierny swoim zasadom. Nie zawsze moje czyny pokrywają się z głosem wewnętrznym. Jeszcze dziś pozwalam innym krabom ściągnąć mnie na dno wiadra, tam gdzie temperatura wody ciągle wzrasta. Ale mam nadzieję, że już dość. Nasza żaba zatem zużywa swoją energię nie tylko, aby radzić sobie ze stale wzrastającą temperaturą wody, ale także, aby opierać się presji ze strony setek i tysięcy innych żab, które przechodzą to samo doświadczenie. Może nawet ona sama wywiera pewne naciski na towarzyszy niedoli. Psycholog pewnie tutaj dodałby, że podświadomie chcemy, żeby inni również odnieśli porażkę, bo to sprawia, że nasz los nie wygląda wtedy aż tak beznadziejnie. Cały ten obraz już jest nieciekawy, delikatnie mówiąc, ale niestety to jeszcze nie wszystko. Na naszą żabę bowiem oddziałuje także wiele innych czynników. W zbiorniku bowiem panuje wiele zasad, których wszyscy muszą przestrzegać pod rygorem kary. Wolno pływać tylko w ściśle określonym kierunku, jasno sprecyzowanym stylem pływackim i w mniej lub bardziej widocznie oznaczonych obszarach zbiornika. Po długim okresie nauki tych zasad nasza żaba coraz częściej łapie się na tym, że sama nie zastanawia się już, czy w ogóle zgadza się z tymi zasadami, a nawet czego sama pragnie doświadczyć w tym zbiorniku. Coraz więcej aspektów przebywania tam zdaje się być poza jej kontrolą, a zaczęło się tak niewinnie, od delikatnego wzrostu temperatury. Niektóre żaby myślą o zmianie zbiornika. Słyszały, że daleko stąd woda jest o wiele chłodniejsza, a panujące tam zasady o wiele bardziej im odpowiadają. Rozpoczyna się więc migracja żab w poszukiwaniu lepszego życia. Różnie bywa. Niektóre z nich trafiają do zbiornika, gdzie faktycznie woda jest chłodniejsza. Można tam nawet pływać w dowolnie obranym przez siebie kierunku, ale niestety tylko pod wodą. Zatem po długiej podróży okazuje się, że nasze odważne żaby zużywają podobne albo i większe pokłady energii. Nastąpiła jednak widoczna zmiana w pewnych aspektach ich życia, zatem ułatwia im to akceptację ich nowego położenia.
Nasza żaba jednak nigdy nie zamierzała wyjechać. Nawet zbytnio nie wierzyła, że inne zbiorniki mają cokolwiek lepszego do zaoferowania. W międzyczasie jednak coraz więcej żab zaczęło zadawać pytania. Czy nie robi się tutaj zbyt ciepło? Czemu możemy pływać tylko w jednym kierunku? Szybko jednak ukrócono tego typu tematy, wprowadzając nowe zasady. Zakazano używania wyrazów ciepło, temperatura oraz kierunek. Oczywiście wszystko pod groźbą kary, której każda żaba pragnęła uniknąć. Początkowo nie było łatwo i trafiło się nawet kilku buntowników, ale szybko się z nimi uporano. Pozostałe żaby, widząc skutki rebelii, potulnie porzuciły chęć zadawania kolejnych pytań. W międzyczasie władze zbiornika sporządziły pełną listę zakazanych tematów rozmów. Pewnego dnia nasza żaba napotkała inną, widocznie wystraszoną żabę, która miała na sobie ciasno przylegający do ciała skafander i oddychała przez mechaniczny aparat tlenowy. Podobno ktoś kichnął do zbiornika, rzekła, i musimy się zabezpieczyć przed niebezpieczeństwem. Nasza żaba spuściła głowę i powoli odpłynęła w inną część zbiornika. Tam dowiedziała się, że musi płynąć dalej dookoła, bo nie ma na głowie zielonego listka. Taka nowa zasada w północno-wschodnim krańcu zbiornika. Mam nadzieję, że powoli robi się jasne, do czego zmierzam. Apokalipsa najprawdopodobniej nie nastąpi z dnia na dzień. Nie wiem, czy młode pokolenia są to w stanie zobaczyć, ale ja łapię się na tym, że coraz częściej porównuję obecną sytuację na świecie i w moim życiu z tym, jak wszystko wyglądało w latach dziewięćdziesiątych, kiedy byłem nastolatkiem. Nie był to raj, prawda? Różnica jednak w samym odczuwaniu mojego otoczenia, jaka nastąpiła przez te wszystkie lata, jest zdumiewająca. Pomyślmy, jak bardzo zmienił się świat w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat, stu lat, dwustu lat. Możemy także pomyśleć, jak wyglądałaby nasza reakcja na obecną sytuację na świecie, gdybyśmy dzisiaj obudzili się po pięciu latach przebywania w śpiączce. Czy jedną z myśli nie byłoby: nadeszła apokalipsa? Czy wszystko to jednak zostało przez kogoś zaplanowane? Zalewani jesteśmy takim ogromem informacji z każdej strony, że niektórzy z nas już w to nie wątpią. Inni stracili wszelką nadzieję na poprawę sytuacji.
Są pośród nas także i ci, którzy pragnęliby powrócić do wcześniej uznawanych systemów wierzeń, które utrzymywały ich w błogim stanie niewiedzy czy uśpienia. Możemy to chyba porównać do żalu, że wzięliśmy przysłowiową czerwoną pigułkę zamiast niebieskiej. Moim zdaniem jednak powrotu nie ma. Możemy iść tylko dalej naprzód. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym w stanie Georgia w Stanach Zjednoczonych powstał pewien tajemniczy pomnik, o którym zapewne wielu z Was już słyszało. Oficjalnie został on nazwany Georgia Guidestones, czyli kamienie przewodnie. Składa się on z potężnych płyt granitowych, na których wyryto swoiste dziesięć przykazań w wielu różnych językach, od angielskiego po hebrajski. Przykazania te informują nas, że należy utrzymać populację Ziemi poniżej pięciuset milionów, ściśle kontrolować reprodukcję ludzi, stworzyć jeden wspólny język dla wszystkich, zarządzać wierzeniami i tradycjami ludzi, a także rozwiązywać spory w ogólnoświatowym sądzie. Treść tych przykazań wiele osób interpretuje na różny sposób, bo niektóre punkty brzmią nawet bardzo rozsądnie, jak chociażby unikajcie błahych przepisów i bezużytecznych urzędników. Największe pytanie, jakie się jednak pojawia, to kto i po co postawił tę tablicę? Okazuje się, że osoba, która zleciła ten projekt, zrobiła co w jej mocy, aby zachować anonimowość. Osoba, która przyjmowała zlecenie, twierdzi, że również tego nie wyjawi, bo obawia się o własne życie. Teren, na którym tablice zostały postawione, został wydzierżawiony od rolnika, który zachował prawa korzystania z tej ziemi do własnych rolniczych celów. Sam pomnik został formalnie przekazany na własność hrabstwa Elberton, na którego terenie się znajduje. Zatem ślady pochodzenia zostały niejako zatarte. Istnieją jednak pewne teorie. Są ludzie, którzy szukają wszelkich śladów na ten temat i od dłuższego czasu istnieją domniemania, że organizacją, która zleciła wykonanie tych tablic, jest Ku Klux Klan, który, jak wszystkim chyba wiadomo, jest sympatykiem eugeniki. Druga możliwość, która wydaje się być poparta szeregiem ciekawych argumentów, to wcześniej już wspomniana przeze mnie organizacja Różokrzyżowców. Niestety obie te teorie pozostają nieudowodnione i wszystko zdaje się unosić wyłącznie w sferze domysłów i dedukcji. Jest także spore grono ludzi, które obstaje przy teorii, że wszystko, co aktualnie dzieje się na naszej planecie, włącznie z ustawieniem granitowych tablic w Georgii, jest sterowane przez mroczną kabałę, czy cabal.
Czytając książki takie jak Historia klubu Bilderberg Daniela Estulina, można odnieść wrażenie, że faktycznie wszystko jest sterowane przez tę niezwykle skuteczną organizację, która zrzesza światowy biznes i świat polityki. Aktualnie możemy jedynie snuć teorie i sami szukać informacji, jednocześnie przyglądając się faktom. Wszystko bowiem wskazuje na to, że ktoś chciałby, aby ogromna większość ludzi na naszej planecie przestała istnieć. A może granitowe tablice są jedynie wskazówką, jak zarządzać planetą, gdyby komuś udało się przeżyć apokalipsę. Apokalipsę, która jeszcze nie nadeszła. Ale czy aby na pewno? I jak tu teraz zakończyć ten temat? Co mogę wam powiedzieć, żeby w kontekście całego nagrania nie utracić wiary i nadziei na przyszłość? Chciałbym być mądrzejszy niż jestem. Chciałbym mieć złotą kulę i samemu dowiedzieć się, co będzie jutro czy za pięć lat, aby móc się przygotować. Przyszłość jednak, z naszej ludzkiej perspektywy, nigdy nie wydaje się być statyczna. Kiedy tylko staramy się jej przyglądać, ona nagle zmienia kierunek, zupełnie jakby wynikała z naszej teraźniejszości i faktu, że jest obserwowana. Może więc jesteśmy w stanie znaleźć radę i szczyptę nadziei, rozglądając się wokół siebie lub patrząc w głąb nas samych. Wydaje mi się, że jest wiele sposobów patrzenia na to wszystko. Możemy z jednej strony po prostu robić swoje, ufając, że będzie już tylko lepiej, o ile reszta społeczeństwa będzie postępować tak jak my. Inna opcja to mieć nadzieję, że ktokolwiek zawiaduje tymi wydarzeniami, lada dzień udławi się nadmiarem władzy. Możemy też mieć nadzieję, że stopniowo ludzie wokół nas również zorientują się, że poprzez uginanie się pod naciskami tracą więcej niż zyskują. Przychodzi mi teraz do głowy także myśl, że przeciwieństwem strachu, który jest dzisiaj tak namacalny wokół nas, jest miłość. Być może wszystko to jest swoistym testem, tylko nieco trudniejszym niż inne. Jeśli jednak mimo wszystko potrafimy wytwarzać częstotliwość miłości, może jeszcze nie wszystko stracone, może jeszcze starczy nam sił, aby wyskoczyć. Jak zwykle bardzo dziękuję Wam wszystkim za słuchanie. Przypominam, że aktywny jest mój profil na Patronite, gdyby ktoś jeszcze chciałby tam dołączyć. Moim patronom stokrotne dzięki. Jesteście wspaniali. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia następnym razem. Hej!